DEMOTRANS jest jednym z naszych najciekawszych klientów. Cieszymy się, że ta współpraca, właściwie to już 10 lat współpracy, 800 samochodów. Co jest najistotniejsze, Mercedes jest tutaj chyba najmniejszym wkładem. Mamy doskonałą firmę, mamy doskonałego partnera biznesowego, stację panów Garcarków i do tego wszystkiego fantastyczny produkt Mercedes. Także wydaje mi się, że to jest takie podsumowanie całości, które się fantastycznie rozwija przez te lata.
Drodzy Państwo, jest to duże przeżycie dla naszej firmy. Jesteśmy firmą rodzinną, jestem ja, jest brat, są nasze dzieciaki. Współpraca z firmą DEMOTRANS, jest to niesamowity człowiek, firma też rodzinna, układa się bardzo prestiżowo, bardzo wymagający klient.
To jest wszystko, co w najlepszych superlatywach możemy na ten temat powiedzieć.
To było 800 samochodów, które zostało wydane w te lata. Mamy nadzieję, że kolejne 800 będzie już dużo szybciej zrobionych i że ta współpraca po prostu będzie w dalszym ciągu rozwijana.
Drodzy Państwo, takie już bardzo pobożne życzenie i wezwanie w przyszłość. Życzylibyśmy sobie, my jako firma Garcarek i jako firma Mercedes, aby ponowić to i zrobić następne 800 sztuk w tym całym biznesie samochodowym. Dziękuję bardzo.